Witajcie kochani, ja jestem Moskit, a to jest specjalny mlog z okazji 25 tysięcy subskrybentów na kanale Moskitgp. Muszę szczerze przyznać, że jest to dla mnie nie do pomyślenia, a już nie do pomyślenia było to te kilka lat temu, gdy zakładałem ten kanał i zacząłem wrzucać pierwsze materiały, filmiki z gier, że uda mi się kiedyś do takiej ilości was oglądających mnie dojść. Wiem, że spora część to są tak zwane martwe suby, ale tak czy siak liczba 25 tysięcy robi dobrze i robi na wyobraźnię. I to mnie strasznie cieszy i chciałbym wam z tego miejsca serdecznie podziękować, że mnie oglądacie, wypowiadacie się, zazwyczaj konstruktywnie wypowiadacie, krytykujecie to, co robię. Róbcie to dalej, żeby ten kanał rósł w siłę, był jak najlepszy i żebyśmy wkrótce podbili polski YouTube. Jednakże główną atrakcją dzisiejszego materiału nie będą moje podziękowania czy cieszenie się z okazji 25 tysięcy widzów, a pewien pomysł, pewna rzecz, o której kiedyś, wydaje mi się, wspomniałem na jednych z materiałów, prawdopodobnie z Kerbal Space Program. A mianowicie chodzi o to, że chyba najwyższy czas przenieść moje wirtualne doświadczenie w konstruowaniu i projektowaniu i oblatywaniu rakiet do świata realnego. No, doświadczenie mam już niemałe, podstawy mam już za sobą, więc dobrze się składa, że udało mi się nawiązać kontakt z polską firmą, sklepem Rocketmania, czyli producentem rakiet rekreacyjno-sportowych. To właśnie dzięki nim stałem się posiadaczem świetnego sprzętu, a w zasadzie zestawu modelarskiego rakiety o dość wdzięcznej i symbolicznej nazwie Moskito. Atutem zestawów sklepu Rocketmania jest fakt, że są projektowane przez ludzi, którzy mają naprawdę spore w tym doświadczenie, a same części są przygotowywane przy użyciu plotera laserowego o dokładności do 0,02 mm, co czyni je niesamowicie precyzyjnymi. Teraz zademonstruję Wam, z czego składa się taki najprostszy zestaw modelarski. Nasza rakieta składa się z głowicy, która znajduje się na samej górze rakiety i możemy, jeżeli chcemy, wybrać różne wariacje kolorystyczne jej. Korpusu, którego możemy sami spersonalizować różnego rodzaju wzorami. Stateczników zapewniających stabilizację lotu naszej rakiety. Łoża silnika, w którym, jak z nazwy wynika, montujemy silnik. Silnik, który zapewnia wystarczającą ilość mocy dla naszej konstrukcji. Prowadnicy, która będzie ułatwiała start naszej rakiety. Lądu, czy to grubego, czy takiego może chudszego.
Wręgi zapewniających utwardzenie naszej konstrukcji, a także możliwość zamontowania dodatkowego sprzętu, jak na przykład kamerka, o ile oczywiście taką posiadamy. Warto tutaj zaznaczyć, że te wręgi są wykonane z niesamowitą precyzją, tam rzędu kilku dziesiątych milimetra. Specjalnej taśmy hamującej, która tak w dużym uproszczeniu ma imitować działanie spadochronu. No i kerbala, którym zajmiemy się później. Złożenie takiej rakiety to jest mniej więcej 30 minut dla średnio rozgarniętego nerda. Efekt końcowy jest mniej więcej taki, więc jak sami widzicie, może nie jest to jakieś wielkie, ale wrażenie naprawdę robi i wygląda bardzo, ale to bardzo solidnie. Oblatanie naszej rakiety zorganizujemy w najbliższym dogodnym terminie, to znaczy w momencie, gdy po prostu nie będzie wiał wiatr i nie będzie padał deszcz, bo warunki muszą być dość idealne do tego typu testów i lotów. Jednakże zanim to nastąpi, przygotowałem dla Was mini konkurs, w którym nagrodą będzie miejsce na pokładzie naszej rakiety. Przygotowałem miniaturki trzech kerbali, które zostaną podpisane imionami osób z najciekawszą nazwą dla naszej misji rakietowej. Swoje propozycje będziecie mogli składać na specjalnie utworzonym do tego wątku na Facebooku, zaś link znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. I to na razie wszystko, co dla Was przygotowałem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli już to zrobiliście, to wyczekujcie na następny odcinek mlogu, w którym zajmiemy się wystrzeleniem naszego maleństwa w kosmos. No i nie zapomnijcie wziąć udziału w naszym mini konkursie na nazwę naszej misji. Trzymajcie się, do następnego zobaczenia. Pa, pa!